Siemanko, witam w naszym pierwszym foilowym tutorialku. W tym odcinku zajmiemy się budową foila i jego działaniem. Omówimy różnice wynikające z budowy poszczególnych elementów, a na koniec ustawimy foila tak, aby było łatwo na nim stawiać swoje pierwsze kroki. Zapraszam! Foil to nic innego jak taki samolocik, z tą różnicą, że porusza się pod wodą i tam wytwarza siłę nośną, która umożliwia nam lewitację. W budowie foila możemy wyróżnić przednie skrzydło, tylne skrzydło, czyli stabilizator, fuselage i maszt. To wszystko połączone z deską stworzy naszą maszynę do lewitacji. Jak to działa? Foil unosi się na takiej samej zasadzie jak samolot czy cokolwiek innego, co ma skrzydła. Dzięki swojemu profilowi rozpędzone przednie skrzydło zacznie wytwarzać siłę nośną i wypychać nas do góry. Tylne skrzydło ma siłę nośną skierowaną w przeciwną stronę i pełni funkcję stabilizatora. Maszt i fuselage to tak naprawdę nic innego jak elementy łączące skrzydła z deską. Oczywiście ich cechy również będą miały wpływ na zachowanie foila, ale o tym za chwilę. Aby płynąć w lewitacji, czyli utrzymywać foila nad wodą, musimy znaleźć balans pomiędzy siłą nośną a siłą naszego nacisku na foila. Gdy siła nośna będzie większa, foil zacznie wynurzać się nad wodę i odwrotnie, gdy będzie mniejsza, zacznie opadać. Siłę nośną możemy kontrolować na dwa sposoby. Pierwszy poprzez prędkość. Im większa nasza prędkość, tym większa siła nośna. Drugi poprzez zmianę kąta natarcia skrzydła. Osiągniemy to poprzez zmianę balansu ciała. Naciskając mocniej na tylną nogę, zwiększymy kąt natarcia skrzydła, a przez to również siłę nośną. Działa to na takiej samej zasadzie, jak gdy zaciągając bar w latawcu, zwiększamy kąt natarcia i dostajemy więcej mocy. Należy jednak pamiętać, że tak samo jak latawiec przy zbyt dużym kącie przepadnie, tak samo foil przy zbyt małej prędkości i dużym kącie postawi zbyt duży opór i się zatrzyma. Różne kształty oraz powierzchnie skrzydeł będą miały różne właściwości. Dla uproszczenia przyjmijmy, że im większe skrzydło, tym większa siła nośna. To oznacza, że będziemy potrzebować mniej prędkości do płynięcia w lewitacji. Na początek dobrym rozwiązaniem jest celować w skrzydła pomiędzy osiemset a tysiąc dwieście centymetrów kwadratowych. Mniejsze będą potrzebowały dużo większej prędkości, co może utrudnić naukę. Większe bardzo szybko się znudzić i ograniczyć nasz późniejszy progres. Oprócz wielkości, ważną cechą skrzydła będzie jego stosunek długości do szerokości. Tu możemy dla uproszczenia przyjąć, że im bardziej podłużne skrzydło, tym szybsze. Maszt. Idealnym masztem na kilka pierwszych godzin nauki będzie taki króciutki czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów. Ułatwi to opanowanie deski z foilem, pozwoli na pierwsze lewitacje, a w przypadku wynurzenia się przedniego skrzydła nie będzie od razu oznaczało katapy. Będzie to jednak maszt, który bardzo szybko się znudzi, więc jako pierwszy możemy rozważyć taki o długości około sześćdziesięciu centymetrów.
Im bardziej zafalowany jest nasz spot, tym dłuższego masztu będziemy potrzebować do komfortowego pływania. Dłuższy maszt pozwoli też na bardziej agresywne pływanie, będziemy mogli płynąć mocniej na krawędzi, nie ryzykując tym samym wynurzeniem skrzydła z wody. Na początku naszej kariery będziemy często pływać z deską po wodzie, dlatego dobrym rozwiązaniem jest spora deska, która z łatwością utrzyma nas na powierzchni i pozwoli się rozpędzić, a w przypadku błędu uratuje nas od katapy. Możemy tu wyróżnić dwa rodzaje desek. Wypornościowe, bądź takie, które tej wyporności nie mają za wiele. Deska wypornościowa ułatwi nam zadanie w skrajnych warunkach, gdy będziemy mieli bardzo mało wiatru. Jednak trudniej jest ją opanować na początku, ponieważ będzie wyskakiwać nam z wody i ustawiać się na płasko. Deska skimowa, czy też drewniana, co prawda nie poratuje nas wypornością, za to dużo łatwiej będzie ją opanować w wodzie, jak chociażby utrzymać na krawędzi przed startem. Dodatkowo jej zachowanie podczas płynięcia po wodzie bardziej przypomina twin tipa, czyli coś, do czego jesteśmy już przyzwyczajeni. Niezależnie od tego, jaką deskę wybierzemy, warto zamontować przedni strap lub strapy. Ułatwi to nam kontrolę deski przed startem i podczas płynięcia. Fuselage i stabilizator. Zazwyczaj są dedykowane do naszego zestawu i nie mamy możliwości wyboru pomiędzy nimi. Jednak im dłuższy fuselage i im większe tylne skrzydło, tym bardziej stabilny foil przy wynurzaniu i zanurzaniu, czyli wolniejsza jego reakcja. Na początku duży stabilizator będzie zdecydowanie łatwiejszy. O ile stabilność w osi przód-tył uzyskamy stabilizatorem, to w osi pięty-palce osiągniemy dzięki szerokiemu masztowi oraz długości i zagięciu przedniego skrzydła. Stabilność w ostatniej osi, nazwijmy to skrętną, osiągniemy dzięki kształtowi stabilizatora lub innym rozwiązaniom, które zapewnią opór boczny. Wybierając nasz sprzęt, warto wziąć pod uwagę, czy oferuje on możliwość regulacji poszczególnych ustawień. Po pierwsze, strapów względem deski, czyli kilka insertów na każdego strapa. Po drugie, ustawienia foila względem deski, czyli szyny w desce bądź kilka insertów do przymontowania masztu. Po trzecie, ustawienia kąta natarcia stabilizatora, czyli podkładeczki bądź przesuwne tylne skrzydło. Zmiana tych ustawień pozwoli nam na regulację balansu ciała, jaki musimy przenieść na przednią bądź tylną nogę, aby płynąć stabilnie w lewitacji. Jak ustawić naszego foila na początek? Pływając na twin tipie jesteśmy przyzwyczajeni do obciążania mocno tylnej nogi, co na foilu spowoduje natychmiastowe wychodzenie foila do góry i wyskakiwanie z wody. Aby temu zapobiec, na początek ustawiamy foila tak, aby nawet przy obciążeniu tylnej nogi nie wychodził on zbyt łatwo nad wodę. Możemy to osiągnąć poprzez przesunięcie strapów w stronę dziobu deski, poprzez przesunięcie foila bliżej rufy lub poprzez zmniejszenie kąta natarcia tylnego skrzydła. Później w miarę naszego progresu będziemy zmieniać te ustawienia tak, aby coraz więcej ciężaru ciała mieć na przedniej nodze.
Jeżeli już skręciliśmy naszego foila jak należy, pozostaje nam upewnić się, że mamy właściwe warunki do pływania i wystarczająco umiejętności. Ale to omówimy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!